Yo, siema, witajcie w moim kolejnym odcinku. Dzisiaj gram w Minecraft, ale subskrybujcie, komentujcie oraz lajkujcie mój kanał, niedługo 30 subskrybentów. Dzisiaj przechodzimy Minecrafta, no. Próbujemy przynajmniej. Zobaczymy, jak wyjdzie. <clears throat> Najpierw to ja bym musiał... Jestem w takim miejscu nietypowym. Najpierw to ja bym musiał po prostu na górę pójść. Jakoś, no. Dobra by była opcja, gdybym poszedł na górę. No czemu? Zetniemy sobie drzewo. Mam tego. Już dobrze. Niszczymy drzewo. I co? I no, będziemy próbowali przejść Minecrafta, no. <laughs> Nie wiem, jak to wyjdzie, po prostu pewnie tak jak zawsze. Czy do Netheru pójdę? Może nie. Może zaraz będą inne odcineczki, bo jeszcze zapomniałem wstawić z wcześniejszych dni, więc zaraz będą odcinki. A ja nie gadam, tylko robię podstawowe rzeczy. Czyli na przykład kilof, siekierkę. I co? Na razie tyle. Albo dobra, niech to tu zostanie. Idziemy na dół. A dobra. Już nie będę niszczył bloków. Oj, oj, oj. Trochę mi nie wyszło. <laughs> O Jezu, sacrebleu. Nie wyszło mi. Może tu będzie, bo to tak patrzyłem też z daleka, to większa trochę kopalnia, może będą żelazo, węgiel wiem, że jest na pewno. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, to po prostu piszcie, to ja zrobię. O Jezu, ile tam potworów. Dobra, na razie tam nie idziemy. Może zaraz. Co tu jest? Creeper? Dobrze by było creeperze, gdybyś mnie zostawił.
Dobra, tu nic takiego nie ma. Będzie problem teraz z tym creeperem. Tam on stoi. Dobra, jakoś sobie poradzimy. A w ogóle dziś dzień chłopaków. Wszystkim chłopakom życzę wszystkiego najlepszego. Ja wracam na razie na powierzchnię. O górasie ty. Serio musisz? Jeszcze chwilę, daj mi zjeść. Serio w takiej odległości wybuchasz? Nie mam tego. Wejścia na górę. O, węgiel od razu wykopię. O, wolno się kopie. Może zaraz też odcinek będzie z Megadropa. Nie obiecuję, ale może. Coś, albo z czegoś innego, nie wiem jeszcze. Zaraz zobaczymy. Wiem, idzie. Za ścianą jest. Pająk do mnie idzie. Idą tu. Na razie tak. Trochę tego pozbieramy. Zaraz będziemy uciekać. Dużo tego węgla. Kurde, ile tego jest. Jest tu. Nie, nie ma. Bardzo dużo węgla, powiem tyle. O kurde. Do widzenia. Co ja mówiłem? <gasps> Węgiel mi spadł. Zaraz drewniany kilof się skończy. Do widzenia, żegnam. Tam się świeci. Dobra, zostawię już to.
A, bo ja już tu jestem. Ue. Zrobimy sobie to. Zrobimy sobie kilof. Tę siekierkę. Czy mamy coś do przepalania? Nic nie mamy do przepalania, okej. Zjeść też nic nie mogę, więc idę dalej. Myślę, albo na dół by zejść może. Nie, idę dalej. Jedzenia szukać będę. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, a ten film wam się spodoba, to piszcie w komentarzach. Ja chętnie zrobię. O, dwa patyki. Zombiaczek. Gdzieś jest, tu. O kurde, jak warczą. Gdzie wy, ziomki, jesteście? Tu może. Nie, nic tu nie ma. Ogólnie powiem wam, widzę tylko drzewa. Więc lipa jest lekko, powiem tyle. Może jakieś świnki będą. Albo owieczki najlepiej byłoby. Ale świnki słyszę, no są. Oj, nie wyszło, ale dobra. Myślałam, że od razu przepalone mi dają. Co? Dali w sensie. Niech to się przepala. Tam jakaś góra jest. Zbiorę to, może mi się przyda. Ty też? Będzie kiepsko, bo zaraz się noc zrobi.
Dobra, reszta się później przepali. Idziemy uciekać. O, krówka. Może się przydać. O, mocne. Co to? A to pszczoła. Pszczoły. Tu jest ta jaskinia wcześniejsza, o, krówka kolejna. No jaka? O kurde. Gdzie on? Gincie, idziemy. Mam strzał w noc. W sumie nie wiem, po co to sprawdzałem, nie pytajcie. Piszcie w komentarzach właśnie, co mogę zrobić w następnym odcinku. Co, idziemy coś szukać. Najlepiej by było jakiejś wioski. O kurde. Albo schronienia przynajmniej. Au, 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 au. To wam może być ciężko. Goni mnie coś? Nie, nic. Dalej kopać nie będę. Co? Chyba płyniemy. To może jeszcze sprawdzę coś. Tam coś się świeci, może lawa, tam grzyby. Tyle. Nic pożytecznego nie ma. Węgiel jest. Rybki są. O nie, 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 nie. Na to się ja nie zgadzałam. Nie, creeper jeszcze. Lawa, tak. Ale jasno. Prawie wpadłem.
O. Może jakoś wykombinujemy tak. Tylko bym musiał mieć żelazo i wiaderko. Inaczej ciężko. O kurde. Ile was? Nie! O! O kurde. Ja uciekam od was. Dajcie mi żyć. To magma jest. Może portal z owieczki. Nie pójdź za mną, zombiaczko, dobrze? Przydałoby się przepalić, ale na razie nie mam jak. O, się już przestraszyłem. Co to było? Sama do mnie przyszła. Widzieliście. Dobra, tej nie będę zabijał. Szkielet. Co to? Weź mnie, owco, nie strasz. Zrobić sobie mini platformę. Chwilę. Dobra, ogarnąłem. Tylko problem, przydałoby się jeszcze... Nie, dobra, mam crafting. Zrobimy sobie łóżko. Prześpimy tę noc. Dobra, pośpieszyłem się. Przejścia Minecrafta <laughs> dzisiaj nie będzie, ale i tak dużo zrobiłem. Prawie zginąłem. Sukcesy. Nie. Ale ciężko było, do lawy wpadłem ze stresu. No czego dzwonisz?
Zaraz zbanuję tą osobę, która przeszkadza w nagrywaniu. Moglibyśmy... To się przepala. Trzy. A, mam już spawn pointa, dobra. Papier może się przyda. W sumie. Bo go zaraz banuję. Idziemy dalej. Tam widziałem szkielet był, ale już sobie chyba poszedł. Siema, kura. Chwila, dostałem z jajka? Mam. Nie mam. To są konie, świnki, owce. Owieczki mi niepotrzebne na razie. Trzeba znaleźć coś. Najlepiej by było. Nie chciałam tego. O kurde. Ale noc przetrwaliśmy. Możemy też takie odcinki robić. Następnym razem łóżko klikać. Bo tam ja nie wchodzę. Od razu mówię.
O Jezu. O, owieczka. O! A. To świetnie. Jeszcze mnie zombiak zaraz zabije. Patrzcie, udowodnię wam. Jak nie zrobię tego, to kończy się odcinek. O kurde. To nie zrobię. Ale patrzcie teraz, patrzcie. O, udało się. A ty co, creeper? Nie pytajcie. Dobra, tak jak wcześniej, kończy się odcinek. A! Nie zrobiłem tego. No to myślę, że na dzisiaj to by tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Nara widzowie, pa pa!